Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.10.2 moda, który się nazywa Treecapitator i daje nam możliwość ścinania drzew poprzez ścięcie jednego klocka i wtedy opada całe drzewo łącznie z liśćmi. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać dwa pliki z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Treecapitator pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy troszkę w dół. Mamy tutaj, że to jest Treecapitator, tutaj mamy sekcję Downloads, no i tutaj mamy Treecapitator Universal. Na to klikamy i stąd pobieramy jeden plik, po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której również link jest w opisie do filmiku i mamy tę samą sytuację, zjeżdżamy ciut w dół, mamy Downloads i tutaj klikamy na to i stąd pobieramy drugi plik. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz tych dwóch plików, które pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.10.2. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.10.2, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 905, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wróćcie do filmiku 905 i zainstalujcie Forge na wersję 1.10.2. I uwaga, w filmiku 905 ja instaluję Forge'a z końcówką 2006, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. W momencie, kiedy nagrywam ten filmik, wersja rekomendowana ma numer końcówki 2099 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować te dwa pliki? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.10.2. I ten folder .minecraft musimy sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby nam się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą.
Ok, jak mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasze obydwa pobrane pliki do folderu mods. Jeden i drugi. Mamy tutaj jeden, tutaj drugi. Obydwa są w folderze mods. Zamykamy je zainstalowane, uruchamiamy launcher i czekamy, aż nam się wszystko tutaj pootwiera. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 2099. Klikamy play i czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa. Ale zanim się uruchomi strona startowa, to powinna się pojawić strona z logo Mojanga i tam będzie pokazane, jak instalują się wszystkie pliki, które mamy w folderze mods. O, <clears throat> jest strona z logo Mojanga, no i tutaj te czerwone paski nam tutaj wszystko instalują, co jest potrzebne do grania z modami. To znaczy, to jest obrazowe pokazanie tego, że coś się tam instaluje oczywiście. Także <clears throat> jeszcze moment, musimy poczekać, ale już za chwilę będzie strona startowa. Jeszcze moment. No reloaduj się. No. Także za moment. O, I. I jeszcze chwila. <clears throat> No i mamy stronę startową, wchodzimy w mods i tutaj mamy BSPKRS i Treecapitator. Gotowe, wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. I otwiera nam się nasz świat. Od razu sobie weźmiemy siekierkę, siekierkę, siekierkę. Siekierka jest tu. Ok. Mamy sobie diamentową siekierkę. Mamy duże drzewo. Możemy je sobie ściąć. Oczywiście to chwilę trwa, bo drzewo jest duże, ma dużo pieńków. I proszę bardzo, spadła całość. Na mapie widać, ile kawałków drewna nam pospadało. Także teraz wystarczy pozbierać. I drewno mamy, i oczywiście wszystkie sadzonki i ewentualne jabłka. Gdzieś jeszcze pewnie na drzewie jeszcze wiszą. To możemy sobie kolejne ściąć.
Bo to było <clears throat> wielkie drzewo, które było nad innymi drzewami i tutaj nam jeszcze doupadało to wszystko. No, także jak widzicie, mod działa. To ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jak jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl. No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także tymczasem trzymajcie się. <clears throat> Pa, pa.
L L L L L L L.